Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ciepło i serdecznie. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, a to jest podcast numer 1 dla kobiet, które chcą spalić tkankę tłuszczową, być silniejsze i pewniejsze siebie. I to jest właściwe miejsce właśnie, jeżeli takich rzeczy potrzebujesz i takich rzeczy. Witam Was ciepło i serdecznie. Dzisiaj będziemy mówić o rzeczach, będzie taki prywatny właściwie bardziej podcast o rzeczach, o których o mnie nie wiesz. To jest też tak, że my rozmawiamy ze sobą bardzo często na mediach społecznościowych, Facebook, Instagram, TikTok. Ja zawsze odpowiadam na Wasze komentarze i dostaję od Was wiadomości i poznaję Was coraz lepiej, moja droga załogo, za co bardzo dziękuję za tą możliwość. No i dlatego też ja się otwieram częściej w postach, czy otwieram się właśnie też w podcaście i dzisiaj opowiem o kilku takich rzeczach, o których o mnie nie wiesz. Ale zanim to chcę Wam powiedzieć o kilku jeszcze rzeczach. Pierwsze to jest to, że od 3 stycznia ruszamy z kolejną edycją Akademii Fit Bogini, czy to jest taki dwumiesięczny program, w którym pomagam dziewczynom się odchudzić, uczę ich treningów, pomagam im z nastawieniem. 2 miesiące pracujemy ze sobą online i będziemy to zaczynać 3 stycznia. Jest możliwość wygrania dostępu właśnie za darmo do transformacji, czyli do Akademii Fit Bogini dla osoby, która będzie właśnie bardzo aktywna na moich mediach społecznościowych, czyli trzeba będzie komentować każdy post, jestem tutaj. Kolejna z rzeczy to jest udostępniać u siebie i robić, obserwować, czyli właśnie angażować się mocno w content, w moją pracę, więc bardzo Was do tego zachęcam, bo jest to kilkaset złotych warty prezent, więc mega Was do tego zapraszam i wywalamy wymówki i osoby, które mówią, że mnie na to nie stać, to tutaj masz szansę na to, żeby właśnie za darmo dołączyć do takiego naprawdę moim zdaniem najlepszego produktu na rynku, który pomoże Ci, kursu, który pomoże Ci właśnie w tym, żeby być silną, szczupłą i pewną siebie. Cześć Aniu, dajcie mi znać na początku, jak się czujecie, moja droga załogo. Ja Wam życzę, mam nadzieję, że to jest najlepszy dzień w Twoim życiu, tego Ci życzę. No i lecimy z rzeczami, których o mnie nie wiesz, moja droga załogo. I pierwsza to jest ta, że ja zanim zostałam przedsiębiorcą, zanim zostałam trenerką, to robiłam bardzo dużo różnorodnych rzeczy. Skończyłam liceum gastronomiczne, później studia magisterskie z turystyki międzynarodowej, a później studia podyplomowe na Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach. I te wszystkie szkoły, które ja robiłam, to ja właśnie od praktycznie początku, zaraz jak skończyłam liceum, to zaczęłam pracować. Studiowałam zaocznie, czy nawet jeszcze jak chodziłam do szkoły, no to zawsze miałam właśnie wakacyjne prace. Więc to jest moja, co jakby powiem Wam o kilku takich pracach, o których możecie nie wiedzieć, że ja to robiłam.
To oprócz tego, że byłam kelnerką, kucharką, PR menadżerką w restauracji, to byłam animatorką, byłam przewodniczką, mam też uprawnienia pilota wycieczek zagranicznych, mam też, moje drogie, dużo takich rzeczy w trakcie studiów. Pracowałam na przykład w fabryce, w której pracowali przez całe życie moi rodzice, czyli fabryka wyrobów metalowych i ja tam przerzucałam w nocy na zmianie, przerzucałam po prostu siatki zbrojeniowe, które teraz wykorzystuje się też właśnie w budowaniu nowych domów, w budowaniu nowych bloków. Pracowałam jako opiekunka osób starszych i niepełnosprawnych. Pracowałam jako kucharka w restauracji, ale też jako kucharka w jadłodajni, co było też dla mnie takim bardzo ważną rzeczą. I właściwie taką najtrudniejszą z prac, jakie miałam, to była właśnie opieka nad osobami starszymi, niepełnosprawnymi. Ja przez pierwsze praktycznie 30 lat mojego życia totalnie nie wiedziałam, kim jestem, czego chcę od mojego życia, więc szukałam. Szukałam po prostu, robiłam różne rzeczy. Zawsze moi pracodawcy byli ze mnie zadowoleni, bo jestem bardzo pracowita. Natomiast ja nie czułam takiego spełnienia i zadowolenia z mojej pracy, więc szukałam, odkrywałam, sprawdzałam, co jest tą rzeczą, w której ja będę potrafić się zaangażować na 100%. No i właśnie założenie mojej firmy i praca jako trenerka, online fitness coach, teraz jeszcze bardziej będę szła w stronę takiego właśnie mentalnego coachingu, o czym też zaraz powiem. To jest właśnie to, co ja uwielbiam i tak jak nie miałam kiedyś wzoru właśnie tego, jak być silną kobietą, to miałam, bo moja mama była niezwykle silną kobietą, ale nie miałam wzorów takich bycia przedsiębiorcą. To teraz otaczam się ludźmi w większości, którzy mają i kobiety, i mężczyźni, którzy mają swoje firmy, którzy są przedsiębiorcami, którzy żyją po prostu tak na swoich warunkach. Więc to jest ta pierwsza z rzeczy, o których możesz o mnie nie wiedzieć, czyli to jest to, że ja zajmuję się byciem trenerką 7 lat. Wcześniej robiłam to hobbystycznie, bo uwielbiam się ćwiczyć. Uwielbiam ćwiczyć i siebie, i innych. Więc to jest ta pierwsza z rzeczy. Druga z rzeczy to jest to, że ja miałam bardzo niskie poczucie własnej wartości. Bardzo byłam skryta w sobie i uważałam przez większość mojego życia, że jestem introwertyczką. Ja pochodzę z małej wsi w Małopolsce, gdzie ja jestem lesbijką, więc osobą homoseksualną, gdzie chodziliśmy co niedzielę do kościoła. Ja przez praktycznie 30 lat nie autowałam się z uwagi na to, że ja sama się wstydziłam tego, kim jestem. To było dla mnie mega ciężkie, więc przez to po prostu ukrywałam się. Ja nie lubiłam, nie znosiłam swojego ciała właśnie przez to, kim jestem. Przez to właśnie, że Nie byłam normalna według takiego, wiecie, rozumienia. Chodziłam do kościoła, gdzie mówiło się, że to jest złe, chore, zboczone, więc bałam się po prostu powiedzieć to, kim jestem, bałam się otworzyć po prostu na innych ludzi, więc chowałam się bardzo w sobie. Miałam strasznie niską wartość siebie i właściwie długie lata na to pracuję. Czyli tak powiedzmy, że te ostatnie 7 lat mojego życia to ja po prostu bardzo dużo pracuję, bardzo dużo się uczę, chodziłam na terapię i właśnie praca i posiadanie swojej firmy to jest jeden z takich sposobów, który po prostu najmocniej kopie po tyłku i musisz po prostu pewne rzeczy zrobić. I tu to mi bardzo mocno pomogło w tym, żeby siebie zaakceptować, żeby siebie pokochać, żeby też zacząć słuchać swoich potrzeb i zacząć też robić to, co ja właściwie kocham i spełniać moje marzenia. Więc to jest ta z rzeczy, czyli ja miałam strasznie niską pewność siebie. Kolejna z rzeczy to jest to, że uwielbiam czytać książki, a dopiero zaczęłam je czytać na studiach, więc mając tam te 20 lat, zaczęłam czytać książki i teraz Wam powiem, że nie ma takiego tygodnia, w którym ja nie skończyłabym czytać jakiejś książki, ale całej, nie? Że po prostu siadam, czytam i faktycznie to jest taka rzecz, którą uwielbiam robić. I przez pierwsze lata czytania moich książek to po prostu byłam strasznie zawiedziona, że nie zakochałam się w tym wcześniej, że wcześniej nie zaczęłam właśnie tych książek czytać i to było dla mnie po prostu szokujące. I tu mam do Ciebie pytanie, żeby dać znać w komentarzu, czy jeżeli słuchasz później tego nagrania, tego podcastu, to żeby wysłać mi wiadomość, czy skomentować, jaka jest Twoja ulubiona książka i jaką polecasz mi książkę, żeby przeczytać. To jest dla mnie mega ważne, kocham książki, bardzo dużo ich czytam i jestem w trakcie pisania mojej książki. Więc to było to, że ja miałam właśnie też strasznie niską pewność siebie z uwagi na to, że no nie czytałam, nie rozwijałam się, nie robiłam tych rzeczy, które pomogą jakby oprócz chodzenia na studia, nie? No to wiadomo, i pracy. Ale to nie robiłam poza tym innych takich rzeczy, które pomagały mi w tym, żeby właśnie rozwinąć swój intelekt, nie? Zdrówka wodą, kawą, przepraszam. Więc to jest ta z rzeczy, o których myślę, że możesz o mnie nie wiedzieć, czyli to już jest trzecia z rzeczy. Czwarta z rzeczy to jest to, że ja będąc w pierwszej klasie liceum, pierwszy raz poszłam na siłownię. To było właśnie, miałam do wyboru albo iść na basen, a nie umiem pływać i nie przepadam za tym, bo tego nie umiem robić. Ale mieliśmy do wyboru, żeby pójść na siłownię, więc w pierwszej klasie liceum poszłam na siłownię i od tamtej pory ćwiczę. Czy to jest trening siłowy, czy to jest capoeira, czy to jest joga, Co wymyślę, czy trening z ketlami teraz taki bardziej funkcjonalny, czy nawet trening mobilności i rolowanie, to ja ciągle, ciągle po prostu uczę się nowych form treningu i trenuję. I patrzę na ciało bardzo całościowo i uważam, że czytanie jest taką rzeczą, <laughs> czytanie też, ale trening i to, że to robię praktycznie codziennie, jest taką rzeczą, która uratowała moje życie, moje zdrowie psychiczne, ale i też fizyczne. Bo wszystkie dobrze wiemy, że jeżeli nie chce nam się żyć, jeżeli czujemy się tak do dupy, jak ja się czułam przez pierwsze prawie że 30 lat mojego życia, to jeżeli nie znajdziemy czegoś w naszym życiu, co pomaga nam poczuć się lepiej, to życie szybko zakończymy, nie? Więc to jest taka rzecz, którą uważam, czyli te treningi, które ja wykonuję, to jest ta rzecz, która pomaga mi właśnie w pokochaniu siebie i w tym, żeby czuć się dobrze w moim ciele, w moim życiu. Więc to jest ta rzecz. Kolejna z rzeczy, której możesz o mnie nie wiedzieć, to jest to, że bardzo interesuję się nowymi technologiami, ale bardzo ciekawi mnie też tak zwany blockchain i kryptowaluty i NFT. Wczoraj kupiłam moją pierwszą grafikę, która jest tylko moja, jest moim pierwszym NFT, która jest oparta na Solanie, czyli na takiej formie kryptowaluty. Nie będę Was tutaj o tym uczyć, nie będę Wam teraz o tym uczyć. Mam jeden z profili TikToka, który teraz rozwijam, na którym jest kilka materiałów, w którym też o takich dodatkowych rzeczach opowiadam, którymi się pasjonuję. To jest bonus AS albo AS bonus. To można sobie znaleźć na TikToku. W każdym razie to są takie rzeczy, które bardzo mnie ciekawią, czyli inwestuję właśnie w kryptowaluty. Mam już swoje pierwsze NFT, czyli Non-Fungible Token, i bardzo się tym tematem ciekawię. Jest to bardzo przyszłościowy temat, który mnie pochłania coraz bardziej. To jest ta kolejna z rzeczy, które możecie o mnie nie wiedzieć. Z takich rzeczy jeszcze, które możesz o mnie nie wiedzieć, to jest na pewno to, że nie trawię glutenu, nie trawię też laktozy, więc to jest taka, dla mnie to jest bardzo duża restrykcja, której się trzymam, której bardzo, bardzo mocno się trzymam właśnie, więc musiałam zmienić moją dietę bardzo mocno, przez to właśnie, że nie mogę trawić i laktozy, i glutenu, więc nie jem standardowego chleba, tylko piekę, właściwie moja dziewczyna piecze nam chleb bez laktozy, nie jadam rzeczy, które mają gluten i <laughs> chleb bez glutenu. Bez laktozy to da się, nie? Wystarczy nie dolewać mleka, co większość chlebów jest bez laktozy. W każdym razie to jest taka rzecz, która jest dla mnie też niezwykle ważna, no bo jedzenie jest dużą częścią naszego życia i to jest pewnego rodzaju ograniczenie, ale paradoksalnie nauczyłam się normalnie w tym funkcjonować i już mam kilka restauracji, które właśnie fajne jedzenie dają i coraz więcej znam przepisów i coraz bardziej dostępne są takie rzeczy, które nie mają tego glutenu i nie mają laktozy, więc są bardzo i też są smaczne, nie? Pełnowartościowe, więc bez glutenu i bez laktozy, więc jak moje podopieczne czy nowe podopieczne do mnie rozmawiamy i mówią mi, że one tego i tego nie jedzą, ja mówię, mój człowiek, mam to samo, nie? Czyli takie osoby też często do mnie trafiają, ponieważ no, ja sama tego nie jem i tyle. Kolejna z rzeczy, to już będziemy się zbliżać ku końcowi, to jest to, że ja siebie uważam za osobę bardzo towarzyską, natomiast mam grupę dosłownie na dwóch rękach można wyliczyć osoby w mojej rodzinie i moich przyjaciół, których kocham, uwielbiam i z którymi utrzymuję kontakt. Właśnie dzisiaj piłam kawę z moją przyjaciółką Justyną online, wczoraj z Eweliną, z moją przyjaciółką, więc mam kilka takich osób, których uwielbiam, których bardzo dokładnie wybieram i powiem Wam, że kiedyś miałam takie w sobie przekonanie, że ja muszę utrzymywać ludzi blisko siebie i jak miałam kumpli czy koleżanki po prostu z liceum, ze studiów, to strasznie, czy z podstawówki, strasznie chciałam z nimi cały czas utrzymywać kontakty, co często się źle kończyło, a teraz mam po prostu kilku moich ukochanych przyjaciół i kobiety i właściwie jednego mężczyznę, cześć, czołem, których uwielbiam i tak samo jeżeli chodzi o moją rodzinę, to właśnie przez to, że skąd pochodzę i przez to, że jestem osobą homoseksualną, to bardzo dużo osób w mojej rodzinie po prostu się mnie wyrzekło i ze mną nie utrzymuje kontaktu. Więc teraz już jestem na takim etapie, gdzie mówię I don't give a fuck i ci ludzie, którzy ze mną są naokoło mnie, czy to z rodziny, czy z moich przyjaciół, czy moje podopieczne, to jest taki mój krąg, o który ja bardzo mocno dbam, który bardzo mocno pielęgnuję, uwielbiam i to są moi ludzie, nie? I właściwie ostatnia z rzeczy, o których Wam chciałam powiedzieć, co możecie o mnie nie wiedzieć, to chyba wiecie, nie? Uwielbiam tatuaże, nie? To jest ta rzecz, którą ja kocham, to jest taka moja forma ekspresji i mam już tatuaży, czekajcie, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. To mam 7 i jeszcze w tym roku zrobię 8. tatuaż. No, w tym roku drugi tatuaż będę robić. Moją ulubioną formą tatuażu jest tatuaż tak zwany klasyczny, czyli to są takie właśnie piękne rysunki, które wiadomo bezpośrednio od razu, co to jest. To jest taka forma tatuażu. Mam ukochanego jednego tatuażystę, który już zrobił mi 3 dziary. Olega, który jest artystą, on maluje piękne ilustracje i później z tych ilustracji przenosi je na formę i przenosi je na na moje drogie, na moje ciało. Który jest mi najbliższy? A, dziękuję za pytanie, bardzo dobre pytanie. Więc najbliższy na samym początku był mój pierwszy tatuaż. Ja na plecach mam wydzierane zdjęcia moich rodziców i napis taki z Biblii: chociażbym kroczył ciemną doliną, to zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś przy mnie. To był kiedyś mój najukochańszy tatuaż. Teraz już po wielu latach, po przerobionej terapii i po jakby z trochę innej perspektywy, to już nie jest mój ulubiony tatuaż. Jest, uwielbiam go i jakby go nie usunę, wiadomo. Natomiast teraz moim takim najukochańszym tatuażem jest właściwie ten. Czyli to jest logo 75 Hard, to jest mój najnowszy tatuaż i to jest tatuaż, to jest program 75 Hard, to jest program, który robię w tym roku i będę go kończyć w przyszłym. Czyli to najpierw przez 75 dni robiłam codziennie 2 treningi, wypijałam 4 litry wody, jadłam dietę, która jest zgodna z moim celem sylwetkowym, czytałam 10 stron książki, robiłam sobie zdjęcie mojej sylwetki, nie piłam alkoholu, nie jadłam śmieciowego jedzenia i tyle. Tam było kilka etapów, teraz będę aktualnie robić 5. etap, czy czwarty. <laughs> W każdym razie to jest taki program, który ja robiłam właśnie, zaczęłam w tym roku w okolicach moich urodzin, czyli w maju, i skończy się właśnie w maju przyszłego roku ten program. I to jest jedna z takich rzeczy, która najbardziej nauczyła mnie życia w moim życiu, które robiłam, jakby program, czy tam szkolenie, które robiłam, bo to nawet szkoleniem się nie nazywa. W każdym razie pokazało mi to ten program, jak bardzo ja jestem skuteczna, jak potrafię być skuteczna. Jeżeli odepchnę od siebie moje wymówki, moje ograniczenia, które w wełbie po prostu mam, to potrafię i uważam, że każdy tak potrafi, nie? To ja nie jestem w żaden sposób wyjątkowa. Bo jak popatrzymy na to, że codziennie trzeba zrobić chociaż 45 minut treningu, które jest na zewnątrz, to było albo to był spacer u mnie. Druga z rzeczy to jest właśnie trening z ciężarami, czy joga, czy rolowanie, to jest drugi trening. Codziennie to trzeba robić, nie? Ja prowadzę swoją firmę, mam w cholerę pracy i mam też moją drugą połówkę, chcemy trochę czasu spędzić, psiaka, który jest chory i drugiego psiaka, który już jest starszy, nie? I mam w cholerę rzeczy do zrobienia, ale i tak zawsze w ciągu tego dnia ja wciskam ten czas na to, żeby właśnie zrobić te rzeczy z tego programu. Więc to mnie bardzo dużo nauczyło, że jeżeli ja się skupię, jeżeli ja uznam, że coś jest dla mnie priorytetem, to ja to osiągnę, to ja to zrobię. Potrwać to może dzień, rok, 10 lat, ale ja to zrobię. Więc to jest jedną z takich, to jest mój najnowszy tatuaż, który zrobiłam chyba ze 2 miesiące temu, który uwielbiam i który myślałam w ogóle, żeby zrobić na dłoni, ale nie zrobiłam.
Dobra, to jest właściwie ten najważniejszy dla mnie tatuaż i kolejny tatuaż będę robić jeszcze pod koniec tego miesiąca, na który też się nie mogę doczekać. Myślę, że to są już wszystkie rzeczy, o których chciałam Wam powiedzieć, czyli właśnie ostatnią z rzeczy przed tatuażami, to jeszcze tak reasumując, to chciałam Wam powiedzieć właśnie o tym, że kiedyś strasznie mocno przez niską pewność siebie ja chciałam wszystkich ludzi do mnie zachować, żeby byli blisko mnie, dawać im masę rzeczy i masę uwagi, żeby mnie polubili, bo ja sama siebie nie lubiłam. Teraz mam ludzi, których po prostu kocham wokoło siebie, którzy są w większości lepsi ode mnie w jakimś tam aspekcie, co pomaga mi w tym, żeby ciągnąć do góry, żeby lecieć do góry, żeby starać się bardziej być dobrym człowiekiem. Tyle. A kto mnie nie kocha, kto nie chce ze mną utrzymywać kontaktu, to chociażby to była najbliższy członek rodziny, to jest mi przykro, popłaczę, będzie mi bardzo przykro. Serce mi się złamie, ale to zrozumie, nie? Więc tyle, moja piękna załogo. Więc to był podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Chciałam Wam dzisiaj pokazać właśnie, powiedzieć i pokazać siebie z tej drugiej strony, z tej takiej ludzkiej strony, bo Wy mnie tutaj widzicie zazwyczaj, że ja mam masę energii, że ja się czuję zajebiście, że jest super, ale też chciałam Wam pokazać, że to jest rzecz, która ja w sobie bardzo dokładnie, nie? W którą ja sobie bardzo mocno pielęgnuję, po prostu odrzucam od siebie rzeczy, które mnie wkurzają, na które nie mam wpływu i robię mocno te rzeczy, na które ja mam wpływ. To dziękuję. Pięknego dnia, wspaniałego dnia. To jeszcze tylko to, że jeżeli chcecie, moja droga załogo, dołączyć, to jest projekt, który nazywa się Robię To. W projekcie Robię To po prostu chodzimy codziennie na 45 minut spaceru, później robimy sobie fotkę, czy siebie, czy jakiegoś pięknej rzeczy, którą widzisz, czy swojego zegarka, że masz wystukanych dużo kroków, zaznaczasz, robisz post, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, czy relacje, zaznaczasz mnie, czyli anna.sośnierz, hashtag robię to i ja podsumowuję raz na 2 tygodnie cały ten projekt. Mamy świetną grupę, tutaj jest naprawdę rzecz, którą możemy zrobić dla nas, dla naszego ciała, dla naszej kondycji, żeby wyglądać lepiej, czuć się dobrze w swoim ciele i mieć lepszą odporność przede wszystkim. Dobra, to tyle, to był podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, 126 odcinek, czyli tych rzeczy o mnie nie wiedziałaś. Dziękuję bardzo, wspaniałego weekendu, wspaniałego dnia. My się widzimy w poniedziałek o 11 na kolejnym odcinku podcastu. Tyle.